Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj kultowe ciężarówki z epoki PRL-u wraz z powrotem do przyszłości. Zaczniemy od kultowych ciężarówek 111 odcinek i odcinek 112. Tak jak sami widzicie, tutaj mamy Avia. Avia wersja wozu strażackiego, tak mi się wydaje. Na to mi tutaj wygląda. Całość wygląda w ten sposób. Ja kolekcjonuję wozy strażackie generalnie, także wszystkie, które mam, to ładuję i sobie chyba w pracy zrobię taką półkę, na której będę miał je wszystkie wystawione. Tak mi się wydaje, nie? <laughs> To najpierw muszę zrobić tą półkę. A tutaj mamy Tatrę 8x8 S1, naprawdę solidny, solidny, duży kawał, że tak powiem, ciężarówki. Tak ona się prezentuje tutaj w tym momencie. I już patrzymy, co my tutaj mamy, jeśli chodzi o gazety. Takie krótkie, krótkie spojrzenie. Awię znam, bo jak kiedyś pracowałem w jednej firmie, to był to samochód dostawczy. Woził, że tak powiem, stal. O, tak powiem. Nie ma jakiegoś rewelacyjnego udźwigu. O, tutaj jest z 1970 będzie samochód. W ogóle jaką ciekawostkę Wam jeszcze pokażę. Samochód, który kupiłem będąc w Londynie w retro za 2,5 funciaka z 73. Także jest to dla mnie wow. <clears throat> Bardzo fajny brytyjski samochód, taka pamiąteczka, że tak powiem, z wycieczki. To jest taki off-topic. Dobra, jedziemy dalej. Tutaj mamy Tatrę 111 to jest numer, to jest Tatra z, tutaj widać wojskową wersję. O, tutaj mamy taką wersję, kurde, na śniegi terenową. No w ogóle fajny samochód. O, Dana to zbudowana na podwoziu Tatry 813 samobieżna armatohaubica z 77. Miałem znajomego, co jeździł na Danie w wojsku. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Dobra, jedziemy teraz z powrotem do przyszłości. Mamy od 109, przepraszam, od 114 do 120 i chyba na tym się będzie kończyć. Na tym się chyba będzie kończyć. 114 to jest śrubokręt. Tutaj mamy 116, takie przewody tylko. 115, jakieś tutaj mniejsze duperele.
Także tak to wygląda. Idziemy dalej. 117 też jakieś tutaj przewody. O! Mam 2 razy 117. Chyba się pomylili. Ja pierdziule. Czego nie mam? Dobra, zaraz, zaraz sprawdzę. 100... Powinno być tak, 114, 118, 117, 116, 115 i gratisowo dostałem jeszcze 117, ale ktoś mógł nie dostać. Tu mamy 14, 15, 16, 17, 18. Ok, jeszcze powinno być 19, 20, 21, 22 i 23. O. Czyli nie na 120 kończymy, na to na ilu kończymy, kurczę. Dobra, tutaj jedziemy dalej. 19 wygląda tak. Za szybko, dobra, może być za szybko, że ktoś nie zdążył tutaj złapać ostrości. 19, 120, 121 wygląda tak. No jeszcze tu był segregator. No to segregator to już chyba wszyscy wiedzą, jak wygląda segregator, więc segregator odkładam. 122 i 123. I tutaj mamy te wszystkie gazety po kolei, więc może zacznę od tego, że jeszcze rzucę okiem. Wydawało mi się, że 120. Tak mi się wydaje. Cała kolekcja, numer 123. Objętość kolekcji 158 utworów, numerów, więc dobra, ok. 120 to pomyliło mi się, musiało mi się pomylić po prostu z czymś innym. Dobra, moment, to troszeczkę przekrzywimy, tak. I tutaj szybkie spojrzenie, co mamy, jak zamontować, jak gdyby komuś tam pies zjadł na przykład gazetkę, to zawsze może sobie wrócić do filmu i zobaczyć, jak to wygląda. To jest 121. Dobra, to może też odłożę, żeby nam nie przeszkadzało.
120. Przewody wentylacyjne tutaj są, czyli to, co montujemy tutaj z tyłu samochodu. Christopher Lloyd. 119. Też. Rura wydechowa reaktora. No, ciekawie to będzie wyglądać, naprawdę. Już się nie mogę doczekać, żeby to poskładać do wszystko. 117. Długi kabel, krótki kabel. Przewody reaktora. No i naprawdę jest tych części dość dużo. Żeby to wszystko ładnie poskładać, to będzie kurczę, nie lada wyzwanie, nie? A już jakiegoś maila właśnie dostałem, że kolejna przesyłka leci. Prawdopodobnie to będzie z powrotu do przyszłości. Podróże w czasie, proszę bardzo. I 114. Szczegóły bębna reaktora plus śruby. Tych śrub naprawdę, jak Chargera młody składał, dużo zostało. No tutaj mamy animację jeszcze też o powrocie do przyszłości. Pobudka w 1955. To musiało być straszne. <laughs> Dobra. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję i do zobaczenia w następnym odcinku.